Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku. Ja jestem Gamer Polska i zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka. A w tym odcinku zaprezentuję wam dość nietypową odmianę serwera Prostorm, jaka została nas dzisiaj. No więc tak, na serwerze jak widzicie główny spawn został zmieniony, ale mała ciekawostka, pisze tutaj: wybierz serwer, na którym chcesz zagrać, wejdź w TP. W każdym rogu masz tabliczki, które pokazują serwer. No więc tak, przejdźmy do tego serwera. Wojny Gildii plus Survival, plus Skyblock, znaczy się. Czyli Wojny Gildii to chyba będzie tam nasz serwer. Tutaj piszę, napisz na forum prostorm.net, serdecznie zapraszam na tą stronę. Co tu chcesz? Nie wiem, co tam chcę i nie będę wam pisał, bo nie mam pomysłu, nie? Serwer PvP, standard, serwer Guns, bronie TXT. Co to TXT znaczy, ale nie wiem. Ale serdecznie pozdrawiam wszystkich graczy. Hard Mode Survival. O, Survival Games też jest dobre, nie? Będziemy mogli sobie tam grać pomiędzy odcinkami. No dobrze, ale żeby dokończyć, to idźmy do... Tak, to jest Wojny Gildii Skyblock. Gdzie są Wojny Gildii? Tutaj. Czemu tu takie jest tego, niebieskie, a tu takie ten? Dobra. Tam jakaś tabliczka, co? Serwer będzie gotowy o 14:30 czwartek, 16, czyli jutro. Aha, czyli takie zaskoczenie, że serwer dzisiaj off. No dobra, no rozumiem, nie? Zmiany byliście, ale co z EQ, bo ja nie będę od nowa EQ robił, nie? To było oczywiste, bazę to tam jeszcze można zrobić, ale EQ jak mi zarąbaliście, to nie dziękuję, nie? Ale w tym odcinku to właściwie nie mam pomysłu, co zaraz zrobić. Nie mam pomysłu. Albo Skyblock, albo Survival Games by nam zostało. Wiecie co na Skyblocku? Co? Dobra, idziemy. No co, kurde, co? Zlagowało mi się? Zlagowało się od nowa? Czy też nie działa? Spawn. Proszę się nie ruszać. Proszę się nie ruszać. Ok. Tam było to. To jest serwer PvP.
Survival Games. Bardzo serdecznie pozdrawiam Tusteren i kogoś tam jeszcze, nie wiem, kto tam stał, nie? Ale dobra, dzisiaj odcinek Ogar dosyć będzie. Trzeba zrobić jeden odcinek Ogar na dwa nie Ogary, ale dwa czy trzy? Ile to było to odcinków? Dwa chyba, nie? Kurde, taka mała liczba, pamiętać. Zapamiętać, no, chamstwo w państwie, nie? No co jest, kurde, serwer nie działa. Co jest do dupy jarza? No kurde, teleportuj mnie, no. No co, będę tak stał w niebieskim gównie? Szmelc, welc, dupę welc i kurde, spawn idzie, no nie? Nie laguje niby, nie laguje, ale kurde... Nie, no niby nie cofa, nie może naprawili cofki, ale chyba zepsuli teleportery, bo coś nie działają te teleportery. Dobra, dobra, na serwerze. No kurde, ludzie. Ludzie. Ludzie, teleporty coś nie działają. Jak się wnerwię, ale ja pójdę, to kurde, jak im pierdolę, to będzie wszystko działać. No a kurde, w dupę, co jest? No ludziska, no kurde. No. Co jest, kurde? O! Ty, czarny ekran jakiś, lol. Chamstwo w państwie. No dupa tam. No to nie wiem czemu, jak mu działają, to nie wiem czemu nie działają. Ale... Powinny... Kurde, pyta się gdzie są, co za down.
No kurde, trzeba mu napisać, nie? Co w tym odcinku będziemy robić? No kurde, będziemy na pełnię chodzić, no dobra, gitara jest, nie? Co popływamy, nie? Kurde, co, no dobra. To wiecie co, jak my tak możemy na spawnie chodzić, to wejdziemy na single player. Na single player, bo coś te teleportery nie działają ogólnie. No idziemy tam jeszcze zobaczyć na serwer, nie, tutaj było tego. To gdzie był serwer PvP? Wojny gildii. O kurde, szlachkę mam, ludzie. Ratunku, pomocy. Idziemy jeszcze na hardmode zobaczyć, jak tam nie będzie działać, to idziemy na single. Wam pokażę nową mapkę, jaką zbudowałem. Z kumplem. Hardmode, dobra, kurde, wchodzimy, ludzie, błagam, działaj, ty kurde, dobra, nie działa. Czy działa? I tu siedzi 2 godziny? A tam w dupę. O, Bremu. Ta. Kurde, bo tak będziemy teraz siedzieć tu. Chociaż nie, ta mapka też dosyć nieskończona jest. Kurde, co tam jest do dupy węża? Kurde, trzeba się szybko na spawnie, może szybko będziemy biegli teraz. Adres naszej strony www.minecraft dupa wielka Schwarzenegera, jedziemy z koksem. Kurde, jaki lag teraz jest. O, ludzie, go, go, go. Go, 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 kurde, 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 ktoś mi tu wykopał, nie? Tam co w państwie, nie? Normalnie. O! Kurde, jak nie działa, jak działa. Co jest w dupę jeża? Kurde, jak nie działa, jak działa, no. Nikogo na SG nie ma. Jaka dupa. O, Kacper, dobra, Kacper. Kacper, Kacper, kochany, kurde. Kacper, jesteś Bogiem normalnie, nie wiem kogo, ale Bogiem jesteś. Bogiem jesteś, że normalnie. Ludzie. O, w dupę. 2w2? 2w2? Tak, tak powiadasz. Kacper, wiesz, że stąd dednę. Kacper, jak ja mam mieczyk, to ja cię napierniczam. Nie tylko mieczyk, to ja jak ci bombę sprzedam. Kacper, ja się nie poddam tak łatwo. Kacper, zapieprzamy. Bam, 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 bam. O! Złote jabłuszko. Bam, bam, bam. Kurde, w dupę. Go, go, go. Go, go, go. Skrzynki opróżniasz, to jestem mistrz. O, jest, baby. O, w dupę, no widzieliście to? Ty, kurde, jestem nioga trochę.
No. Dobra, Kasper, teraz to ci tak napierniczę. <laughs> Żartuję, kurde. Do dupy trochę w walkach jestem, a na serwerze PvP gram. Dobra, jedziemy, jedziemy z koksem, jedziemy, jedziemy. Bum, bum. Bum, na chuj nam strzały. Bum, bum, bum. Mój mieczyk, mój mieczyk. Biegną za nami. No, dziękujemy. Dobra, gitara. Wygraliśmy dwie tego. W dupie już mam zakładać nogawce. W dupie mam, chłopie, ty mnie też biłeś, jak ja zakładałem armora. Napisz poprawnie. <laughs> Kurde, no normalnie mam po państwie, nie? Nadal źle piszesz. Musimy potrolować trochę ludzi. Nie hoks, tylko chodź. Boże, Boże, nadal źle. Biedny. Siemanko światu. Co tam, chopie? Jak tam? Ja też mam toporka, jak ci przypierniczę w łeb, to chopie ci ten łeb obetnę. Będzie dobrze, jak się zamkniesz, dziękujemy.
Były dwa mecze, to starczy, nie? No może sobie pobiegamy teraz. A no tak. Nie wiem, czy właśnie jutro ostatni odcinek z tej serii zrobię, gdyż jest to, jak wiecie, nie miała być to najdłuższa seria, miało być tak 4-5 odcinków. Myślałem, że więcej będzie, ale tak 4-5 może by wyszło. Myślałem, że wyjdzie tak gdzieś 10, ale no niestety 5 maksymalnie wyjdzie. Jeszcze 1-2 odcinki i koniec tej serii. Gdyż no naprawdę ten serwer tam hardcore się trochę nam, wiecie, laguje, włącza, jak dzisiaj nam się wyłączył. Nie jest to moja wina. Ani nie jest to nikogo wina. No ale po prostu nie ma sensu więcej grać i po prostu na tym serwerze. Więc tak myślę, że albo zrobimy serię Survival Games, albo po prostu zrobimy serię Skyblocka, czego będziecie woleli. Od was to tylko zależy. Oczywiście od razu wam mówię, że na Skyblocku nie trzeba robić tam za dużo zadań, ale oczywiście postaram się zrobić taki na przykład teleporter do Enderu i różne tam, nie? Znaczy teleporter do Never, nie? Co ja mówię, do Enderu, lol, Boże, kurde, trzymajcie mnie. Teleporter do Never i no inne takie rzeczy, takie po prostu zadanie, połowę na pewno zrobimy. Cobblestone Generator też musimy zrobić, ale nie trzeba, gdyż jak już tam byłem z kumplem, jak byłem u kumpla i byłem tam, to po prostu ten Cobblestone Generator był na spawnie skyblockowym, ale po prostu nie będziemy cały czas na spawn chodzić, żeby zanudzać, tylko będziemy mieli na siebie wyspie. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Sorka, że taki nudny odcinek. Nie moja wina, że serwer było. Trzymajcie się. Pa.